Zahipnotyzuję Cię. Jesteś palaczem, ale chcesz rzucić ten nałóg? Doskonale wiem, jakie to trudne, więc ten film pomoże Ci to zrobić. Zahipnotyzuję Cię, abyś znów stał się niepalącym i sprawię, że będzie to łatwiejsze niż kiedykolwiek myślałeś. Nie musisz wierzyć w hipnozę, aby to zadziałało. Musisz tylko być gotów postępować zgodnie z kilkoma bardzo prostymi instrukcjami i zrozumieć, że to Ty jesteś tym, który sprawi, że to wszystko się wydarzy. Tak długo, jak będziesz postępował zgodnie z instrukcjami, które zaraz Ci przekażę, doświadczysz wspaniałego przeżycia i wyjdziesz z tego jako osoba niepaląca. Zanim zaczniemy, znajdź miejsce, w którym możesz usiąść lub położyć się na kilka chwil i nie zamykaj oczu, dopóki Ci tego nie powiem, ponieważ za chwilę będę odliczać od 5 do 1 na 1. Powiem słowo śpi, a Ty pozwolisz sobie zamknąć oczy i bardzo szybko wejdziesz w przyjemny stan psychicznego i fizycznego relaksu. Policzę od 5 do 1. Na 1 wypowiem słowo śpi i po prostu pozwolisz Twojemu umysłowi i ciału zrelaksować się tak głęboko, jak to tylko możliwe. Możesz nawet pozwolić swojej dolnej szczęce opaść i rozluźnić ramiona, także kiedy wypowiem słowo śpi, Twoje oczy się zamkną, Twoje ciało całkowicie się zrelaksuje, a Twój podświadomy umysł natychmiast wprowadzi Cię w stan hipnozy tak długo, jak chcesz, aby tak się stało i jesteś gotów na to pozwolić. Wiedz, że tak się stanie, więc przygotuj się. 5. Rozluźniony. 4 razy głębiej. 3. Przygotowujesz się do wejścia w głęboki stan hipnozy. 2. Przygotowujesz się do całkowitego odpuszczenia. I 1. Śpij. Głębiej, głębiej, głęboko. Rozluźnienie ciała 10 razy, 20 razy głębiej. Śpij teraz tak głęboko, jak jesteś w stanie tego doświadczyć w tej chwili. Nic ci nie przeszkadza. Nic na ciebie nie wpływa. Nic ci nie przeszkadza. Możesz podążać za moim głosem w cudowny stan hipnozy, pozwalając swojej podświadomości zabrać cię do optymalnego miejsca, w którym musisz się dziś znaleźć, aby raz na zawsze stać się osobą niepalącą i mieć możliwość powiedzenia nie papierosom, począwszy od tego dnia. Dźwięki wokół ciebie będą miały coraz mniejsze znaczenie w tym cudownym stanie hipnozy. Twoja podświadomość jest w pełni otwarta na wszystkie pozytywne sugestie, które zamierzam Ci przekazać. Sugestie, które Ci przekażę, będą miały na celu zmianę i przyniosą Ci korzyści, tak abyś mógł odzyskać kontrolę nad swoim życiem, zdrowiem i wszystkim, co ma związek z Twoimi osobistymi nawykami, decyzjami i wyborami, których dokonujesz w przyszłości.
Sugestie, które Ci przekażę, zapadną tak głęboko w Twoją podświadomość, że Twój umysł i ciało będą działać automatycznie zgodnie z nimi od tej chwili. Przekonasz się, że wychodząc dziś z powrotem na świat, masz o wiele większą kontrolę nad swoimi myślami, uczuciami, emocjami i działaniami. Oczywiście wiesz już, że palenie jest dla ciebie szkodliwe. Każdy wie, że palenie prowadzi do przedwczesnej śmierci, raka i wszystkich tych złych rzeczy, które dzieją się na poziomie fizycznym i psychicznym. Wpływa to również na ludzi i bliskich wokół ciebie. Wpływa na ich zdrowie i samopoczucie. Powoduje również u nich urazę, wiedząc, że dokonujesz samolubnego wyboru, aby kontynuować ten destrukcyjny i bolesny nawyk. Ale dziś masz możliwość odzyskania kontroli nad tym wszystkim i po prostu powiedzieć nie papierosom. Ale co najważniejsze, nie chodzi tylko o powiedzenie nie papierosom. Nie chodzi o rzucenie palenia. Chodzi o ponowne stanie się osobą niepalącą, ponieważ przyszedłeś na ten świat jako osoba niepaląca. Nikt nie rodzi się palaczem, więc dzisiaj to, co robisz, to powrót do swojego naturalnego, normalnego ja, tej normalnej, naturalnej, zdrowej tożsamości, z którą przyszedłeś na ten świat. Nie chodzi więc o to, by wybrać papierosy lub nie. Chodzi o wybór wejścia w nową tożsamość. Wyobraź sobie, że masz przed sobą dwie ścieżki. Możesz spojrzeć w lewo i to jest ścieżka zniszczenia. Jest to ścieżka, na której decydujesz się kontynuować palenie papierosów i pozostać palaczem. Możesz też spojrzeć w prawo i jest to ścieżka zdrowia i dobrego samopoczucia, jasności, miłości i radości, gdy zdecydujesz się zostać osobą niepalącą. Zauważ, jak wygląda ta ścieżka, ale potem wróć do ścieżki po lewej stronie i wyobraź sobie, że nią podążasz. Nadal palisz. Za kilka lat, a może nawet za 5 lat będziesz słyszeć o wizytach u lekarza, ponieważ twoje zdrowie się pogarsza. Czujesz się gorzej fizycznie i psychicznie. Może masz problemy z zębami. Może masz problemy z płucami i z oddychaniem. Może po prostu dostałeś wiadomość, że masz raka z powodu tych wszystkich papierosów, które paliłeś. Wiesz, że papierosy są dla ciebie szkodliwe, ale nadal palisz. A to Czego nie zawsze ci mówią, to fakt, że być może umrzesz przedwcześnie lub o wszystkich tych rzeczach, z którymi musisz żyć przez resztę swojego życia, które utrudniają ci zdolność do życia pełnią życia i do prawdziwego doświadczania miłości, radości i szczęścia, które życie ma ci do zaoferowania. Wyobraź sobie więc, że nadal podążasz tą ścieżką, nie tylko wpływając na siebie, ale także na swoich bliskich. Być może umierasz przedwcześnie. Może zostawiasz swoich bliskich za sobą. Wczuj się w ten żal, ten ból, smutek związany z tym wydarzeniem. Ale teraz wyobraź sobie, że możesz zawrócić. Wyobraź sobie, że możesz zawrócić i spojrzeć na ścieżkę po prawej stronie. To jest ścieżka życia, ścieżka zdrowia i sprawności, jasności, miłości, szczęścia i radości. To jest ścieżka, na której stajesz się osobą niepalącą. I wyobraź sobie, że wybierasz tę nową ścieżkę teraz. Zaczynając w tej chwili, idziesz tą nową ścieżką jaśniej, wyraźniej, jako osoba niepaląca, decydująca się powiedzieć nie papierosom, decydująca się zostać osobą niepalącą. A kiedy zaczniesz nią podążać, zauważ, o ile lepsze staje się życie. Zauważ, o ile szczęśliwszy jesteś ty i twoja rodzina. Zauważ te doświadczenia, które możesz mieć nawet w późniejszych latach swojego życia. Bądź tam w przyszłości. Twoje zdrowie jest o wiele lepsze, oddychasz o wiele swobodniej. Czujesz się dobrze fizycznie i psychicznie. I kiedy podążasz tą ścieżką jako osoba niepaląca, chcę, abyś zobaczył twarze tych, których kochasz bardziej niż cokolwiek innego na tym świecie. Zobacz ich uśmiechnięte twarze. Zobacz to spojrzenie w ich oczach i poczuj ten spokój, tę miłość, tę radość, którą masz dla nich i oni mają dla ciebie. I kiedy widzisz ich uśmiechnięte twarze, chcę, abyś złożył im teraz obietnicę. Podejmij wobec nich zobowiązanie w swoim własnym umyśle, że wybierasz tę nową ścieżkę.
Wybierasz tę tożsamość jako osoba niepaląca. Nie tylko dla siebie, ale i dla nich. Złóż tę obietnicę, złóż im to zobowiązanie właśnie teraz. Składając im tę obietnicę, zauważ, jak dobrze się z tym czujesz. Zauważ, jak bardzo jest to zgodne z Twoimi pragnieniami, potrzebami i pragnieniami, wiedząc, że jest to dla Ciebie właściwy wybór. A skoro już to zrobiłeś, złóż to samo zobowiązanie, tę samą obietnicę samemu sobie. Zrób to pewnie. Powiedz sobie teraz, że wybierasz tę nową ścieżkę, wybierasz ścieżkę zdrowia, sprawności, życia, wibracji, jasności, ponieważ to jest dla Ciebie najlepsze. Na poziomie umysłu, ciała i ducha. To jest to, co jest dla Ciebie najlepsze. Na prawdziwym poziomie podświadomości programujesz swój umysł na bycie osobą niepalącą. W tych chwilach Twoja podświadomość tworzy nowe ścieżki neuronowe, nowe programy wewnętrzne, które pozwolą Ci łatwo i bez wysiłku wrócić do dzisiejszego świata i po prostu powiedzieć nie. Nawet jeśli zobaczysz kogoś palącego lub w sytuacji, w której sam byś palił, zanim zaczniesz współczuć tym ludziom i czuć się źle z powodu tej starej wersji siebie, która uległa temu w przeszłości, ponieważ wiesz, do czego jesteś teraz zdolny. Wiesz, jak dużą kontrolę masz nad własnym życiem. I każdego dnia, pod każdym względem będzie to dla ciebie coraz łatwiejsze. Teraz, za chwilę policzę od 1 do 5. Z każdą liczbą twoja energia będzie rosła. Sugestie, które ci przekazałam, będą jeszcze głębiej zapadać w twój podświadomy umysł. Na 5 twoje oczy się otworzą. Poczujesz się niesamowicie, poczujesz ulgę, a na 4 będziesz mieć poczucie świadomości, że coś głęboko się w tobie zmieniło, pozwalając ci wkroczyć w tę nową tożsamość jako osoba niepaląca. Więc przygotuj się. 1. Czujesz przypływ pozytywnej energii. 2. Ta świadomość staje się jeszcze silniejsza. 3. Energia rośnie jeszcze bardziej. 4. Otwarte oczy. Czujesz się niesamowicie. 5. Jesteś osobą niepalącą. Teraz to masz. Masz pełną i całkowitą kontrolę nad swoim życiem. Abyś na pewno rozstał się z papierosami, napisz komentarz nie palę i kliknij plusik po prawej. Dziękuję, że tu jesteś.